W tym zadaniu musimy policzyć granicę ciągu an określonego następującym wzorem. Tutaj przypisałem już zapis z granicą i w mianowniku uporządkowałem wyrazy od n w najwyższej potędze do wyrazu wolnego. W sytuacji, gdy w liczniku i w mianowniku mamy n w tej samej potędze, to w nieskończoności, przy n dążącym do nieskończoności, granica z takiego ułamka jest równa ilorazowi współczynników przy n w najwyższych potęgach, czyli w tym przypadku ta granica jest równa 3/5. Wynika to z tego, że gdybyśmy zapisali granicę przy n dążącym do nieskończoności z takiego ułamka i podzielili licznik i mianownik przez n w najwyższej potędze, to oczywiście z 3n kwadrat zostałoby nam samo 3, a pozostałe wyrazy będą ułamkami, które będą miały n w mianowniku. Będzie 7 przez n i minus 5 przez n kwadrat, a mianownik jakbyśmy podzielili przez n kwadrat, no to oczywiście zostanie 5 minus 5 przez n plus 11 przez n kwadrat. Czyli te wyrażenia, które mają w mianowniku n, przy n dążącym do nieskończoności będą dążyły do zera, ponieważ będziemy dzielili liczbę stałą przez coraz większą liczbę n przez konsekwencji przez nieskończoność i dowolna stała liczba przez nieskończoność to jest 0. Tak samo to 0 i to 0. Czyli wychodzi nasza granica równa 3/5. Poprawna odpowiedź to odpowiedź C.